I witajcie na kanale Rodzinka M Vlog. Dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym z Biedronki i tam parę rzeczy w Lidlu yy, zakupiłam, także zaraz Wam wszystko pokażę. Do Biedronki pojechałam głównie za papierem toaletowym, bo u nas w domu okazało się, że nie mają żadnej rolki. Bo jak ostatnio byłam na zakupach, to zapomniałam kupić. W sumie stwierdziłam, że pewnie jeszcze mam, bo byłam święcie przekonana, że mam, ale jednak się okazało, że nie mam. Tak w ogóle to żeśmy wrócili dopiero od miasta, bo żeśmy byli z Mateuszem u okulisty. Ale to zobaczę, jak Wam, ile mi wyniesie ten haul zakupowy. Jak będzie mało go, to najwyżej go połączę z innym filmikiem. Kawusia oczywiście razem z Wami. I teraz już nie przeciągając, przechodzimy do haulu zakupowego z Lidla i z Biedronki. Jeżeli chodzi o papier toaletowy, to ja kupuję ten Velvet duży, dwadzieścia cztery rolki, on jest z ekstraktem z aloesu. Ja go najbardziej lubię, on jest gruby, nie rwie się przy wiadomo czym i kosztuje szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. A drugą rzeczą, która też mi zabrakła, to był płyn do płukania, bo miałam sobie w Lidlu, Wam powiem, kupić ten, tutaj widziałam u Agnieszki chyba na kanale, jakiś taki nowy, super pachnący, ale go zapomniałam zobaczyć. Wyleciało mi z głowy, bo byłam z Mateuszem, a to wiecie, jak to z dzieckiem się robi zakupy, to tylko szybko, szybko i yy, to, co się ma w planie kupić, to się nigdy nie kupi, więc zakupiłam Lenor taki jakiś Gold Orchid. I to była w dwóch Biedronkach, bo w tamtej Biedronce pod panoramą nie było tego mojego papieru toaletowego, a że wiedziałam, że na pewno jest w tej u nas, więc zjechałam do tej i tutaj zakupiłam tylko papier toaletowy. Właśnie ten płyn, on był po trzynaście złotych, także myślę, że jak za e, litr i tutaj mamy jak za prawie dwa litry, bo tutaj mamy siedemset pięćdziesiąt, a tutaj mamy litr osiemdziesiąt, także jak trzynaście złotych, to myślę, że cena spoko. I u nas w Biedronce tej na mm, Ryjowieckiej zakupiłam sobie również takiego kwiatuszka. A co? Wszystkie kupują dziewczyny kwiatki, to ja sobie kupiłam. On jest, o matko, yy, bluszcz. Był jeszcze ten taki cały zielony, ale tamten cały zielony jakoś nie umiem uhodować, powiem szczerze. Więc zakupiłam tym razem taki kolorowo zielony. Yy, I on kosztował razem z tą doniczką plastikową cztery dziewiętnaście. To jest cena cztery dziewiętnaście. Nie wiem, czy widzicie, widzicie chyba.
No także albo go postawię tu, albo tam na tarasie będzie stał, to jeszcze zobaczymy. Bo te takie kwitnące kwiatki to były w doniczkach, to wszystkie były już przekwitnięte i w tej Biedronce tutaj na dole na Rejowieckiej jakieś takie y, orzechy w miodzie, solony, miks solony z miodem. One były na promocji, w przecenie chyba były. Z cztery dziewięćdziesiąt dziewięć na dwa czterdzieści dziewięć były przecenione, jak się wzięło oczywiście dwie paczki, więc zakupiłam dwa opakowania. I zobaczę, czy to jest w ogóle y, dobre, bo tu są orzechy nerkowce, orzeszki ziemne. Także zobaczę. I jeszcze była zielona cebulka z czymś tam w jakiejś śmietance chyba. Ale to wolałam te z miodem na razie zobaczyć. No nic, zobaczymy. I to było wszystkie z Biedronki na Rejowieckiej. Wcześniej byłam w tej Biedronce tam, czyli pod panoramą. I tam zakupiłam jaja. Co prawda y, przyniósł Mateusz dzisiaj od babci jaja, y, ale y, ja do ciasta biorę takie, a że były po dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, to zakupiłam y, całą trzydziestkę tych jajek. W promocji były też sery Gouda i nie wiem, tam ten drugi to Maasdamer czy coś. Jak się wzięło dwa opakowania po pół kilograma, to przy zakupie dwóch wychodziły siedem, chyba czterdzieści dziewięć albo siedem pięćdziesiąt dziewięć z dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także to. Wzięłam makaron, bo teraz wiadomo, że sezon taki, że się jeść nie chce. Więc zakupiłam jednak kokardki, bo mogą być do sałatki. Mi się wydaje, że Agnieszka moja jakąś sałatkę taką robiła z makaronu kokardki, ale to muszę się jej dopytać, bo ona właśnie jak na upały to dzieciakom gotuje normalny obiad, a sami jedzą właśnie takie sałatki czy coś. A drugie kupiłam takie sprężynki, to nazwijmy, bardziej pod truskawki, bo jeszcze przecież sezon truskawkowy trwa. Bułki do hot dogów, bo to wiadomo, z Biedronki zawsze przyjeżdżam z bułkami do hot dogów. W promocji były te czekolady, jak się wzięło dwie, to były po dwa siedemdziesiąt dziewięć, więc zakupiłam dwie, gdzie jest druga, nie wiem. Były w promocji, ale to pewnie wiecie, bo przecież oto już promocja trwa od poniedziałku. Berlinki, jedno opakowanie, drugie za jeden złoty, także wzięłam jedne takie Macios a la Cabanos, a drugie to zaraz. Dwa razy serek wiejski, bo tu Marta pokazywała u siebie na kanale właśnie serek wiejski, jakieś placki z tego serka wiejskiego, więc jestem bardzo ciekawa, jak wrzuci, to też bym sobie je zrobiła, ale to pewnie zaraz zjem, znaczy bardziej to Julka może zje, może sobie do szkoły weźmie, bo ona ostatnio bierze do szkoły też i serki. Także dwa razy serki, a jak nie, to ja sobie zjem też, on jest do drugiego lipca ważny. Dwa razy wzięłam jogurty naturalne do tych placków, co tak jedzą na śniadanie, więc wzięłam dwa.
Powiem, że jakoś strasznie długa data ważności. dziewiętnasty lipiec, to nie wiem właśnie, no. Ale no wzięłam, dobra. Już mniejsza z tą datą. Zaraz sobie kawę zrzucę. Do tych placków, a teraz wiecie, że sezon owocowy, także dużo owoców też jest. W promocji były Bondi po złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, zakupiłam na razie dwa. W ogóle u nas na Rajowieckiej to był straszny bałagan. Powiem Wam, dużo wyjechało tych palet, bo pewnie się szykują na jutrzejszą promocję. A ja właśnie zastanawiałam, co tu się dzieje, bo i tamta Biedronka właśnie jakieś takie kosze zmieniała z tymi, wiecie. E, tutaj te kosze takie, co są na promocji, czy nie, jak to nazwać, także zmieniała, wyjeżdżały, sprzątały i się zastanawiałam się, co to się dzieje, a to potem sobie przypomniałam, że przecież dzisiaj jest środa i jutro przecież znowu wchodzi nowa oferta jakaś biedronkowa, także później sobie siądę, zobaczę, co tam w tej ofercie, chociaż ja tak specjalnie Wam powiem szczerze, że i nie jeżdżę do Biedronki chyba właśnie, że tak przy okazji, teraz już mi się angielski skończył, więc nie będę miała pretekstu do jazdy. No chyba, że tak wiecie, na takie większe zakupy specjalnie pojadę, a tak to do groszka i wiadomo, że tutaj owoce i warzywa. Owoce to w sumie to od sadowników można, nie? A tak pomidory, ogórki to już mi kwitnie, jeden tutaj krzak to niedługo będą swoje pewnie, a pomidory to w groszku, a jak nie, to niedługo pan pomidorowy, jak ja to mówię, będzie miał swoje pomidory. No i ja mam tutaj parę krzaków, to jakoś damy radę, zobaczymy, nie? No a wiadomo, że takie buraki, marchewka, pietruszka to, to trochę tam porosły, więc pewnie będę miała też i swoje. Dobra, mniejsza z tym. Koncentrat pomidorowy, bo mi się skończył. Ostatnio właśnie nie miałam nawet do tej lasagne. A do tego to sobie kupiłam w groszku do tych moich gołąbków. To tu dalej mamy drożdże z myślą nie wiem o czym. Masło trzy razy, jak się kupiło trzy, to było po trzy trzydzieści trzy, więc wzięłam trzy. Oczywiście to idzie do zamrożenia, będzie na później. To to. Myślałam, że dzieciaki wracają od babci, bo dzieciaki były u babci. Jak my żeśmy byli z Mateuszem w mieście. Druga czekolada to to, co mówiłam. I w promocji były też takie czekolady, nie wiem, pierwszy raz je widzę, Magnetic znaczy się. One były, jak się wzięło po dwie, znaczy dwie, wiecie, po dwa razy, nie? Dwa i dwa. To były po pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Trochę słaba, słaba promocja, bo chyba normalnie kosztują siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, więc zakupiłam jedne takie peanut orzechowe, dwa razy wzięłam te peanut i dwa razy wzięłam takie żółte biscuits. To to wzięłam to. Już nie mam gdzie odkładać, wam powiem. I jeszcze tylko w Biedronce zakupiłam berlinki z pepperoni, też dwa razy, ta sama zasada, jak się wzięło dwie, to ta druga była za jeden złoty. I to są już wszystkie zakupy. Zaraz mi tutaj bułki spadną z Biedronki.
Dużo nie kupowałam, bo kiełbasę jeszcze mam. Wędlinę sobie kupię, jak mi skończy się to w groszku. Pomidory, ogórki na razie też mam z groszka, także wiecie, tak nie, nie szalałam. I dzieciaki przyszły od babci. I jeszcze Lidl. A w Lidlu to bardzo mało, czerwonych metek to tak było. I nie było, ale były tak, w promocji były te croissanty, więc Mateusz stwierdził, że jest bardzo głodny, więc zakupiliśmy sześć. I chyba ze dwa już zjadł, także tu było trzy. I tu było trzy. Yy, gorący chlebuś, jeszcze był gorący, teraz już nie jest gorący. Yy, to piwo tego Lecha, marakuja i melon. W Biedronce widziałam, że są w puszce, ale chyba wolę w butelce. I raz wzięłam ananas i guawę, też w butelce. I one są po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. A mąż powiedział, że taki dobry napój orzeźwiający jest na te upały właśnie. Bo to i tak wiecie, że zerówka i tam alkoholu to nic nie czuć absolutnie, bo to jest zerówka. I jedynym czerwonymi metami, w ogóle to był jakiś szok, bo pierwszy raz widziałam w Lidlu kosmetyki z czerwoną metką. Były jeszcze jakieś kremy, ale kremów to ja jeszcze mam, więc nie brałam tyle, bo mi tego wszystkiego nie jest aż tyle potrzebne. Ale no, coś tam wzięłam, bo czerwona metka na kosmetykach to jest po prostu szok, że było w Krasnymstawie coś takiego. I wzięłam tylko tak. Naturalny i to jest Nivea, naturalny płyn miceralny. To jest dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego. Yy, organiczny aloes, także aloesowy i on był przeceniony z jedenaście zero dziewięć na pięć pięćdziesiąt cztery. Więc stwierdziłam, że biorę. Najwyżej sobie postoi i doczeka się swojej kolejki. Hmm, nie wiem, gdzie tu jest data ważności, to Wam nie powiem. Nie, nie powiem Wam. I drugim, drugą rzeczą, którą też zakupiłam, to jest chyba też Nivea. Tak, Nivea Rose Touch micelarny żel oczyszczający z organiczną wodą różaną. Skutecznie usuwa wodoodporny makijaż bez pocierania. Dokładnie oczyszcza i usuwa zanieczyszczenia. Kontroluje poziom sebum, zapewnia natychmiastowe nawilżenie skóry, która utrzymuje się przez dwadzieścia cztery godziny. Delikatnie nanieś na zwilżoną skórę twarzy i szyję, wmasuj okrężnymi ruchami, spłucz dokładnie wodą. Tak, i on jest o zapachu różanym.
Ale ja tutaj nic nie czuję, wam powiem szczerze, naprawdę. I on był przeceniony z dziesięć dziewiętnaście na pięć złotych dziewięć groszy. I więcej nic nie było. Nie było ani wędliny. Coś tam z ciuchów było, ale powiem wam, że tam było na ciuchach tyle osób, bo były chyba na wyprzedaży jakieś te rzucone koszulki, te biało-czerwone, po chyba po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, ale tam było tyle ludzi, że po prostu tam stanąć, no to to masakra było, bo wszyscy grzebali i grzebali, więc ja stamtąd odeszłam. Nic nie znalazłam, ale były takie, wiecie co było? Takie szklanki były ze słomką, zastanawiałam się nawet nad nimi, ale ich w sumie nie wzięłam, bo stwierdziłam, że na co mi tyle tych szklanek albo tych butelek i tego wszystkiego innego. Ej, dobra, i to jest cały mój haul zakupowy z Lidla i z Biedronki. E, zobaczę, ile on tam wyniósł minut. Nie wiem, co tu się dzieje, gdzieś coś chodzi. Nie wiem, ile on wyniósł minut, także zobaczę, czy najwyżej go połączę z czymś, czy pójdzie sam, to zobaczę. A na razie, jak Wam się podobał taki mini haul zakupowy z Biedronki z Lidla, to serdecznie proszę o tego kciuka w górę i o subskrypcję, jeżeli jeszcze nas nie subskrybujecie, będzie nam naprawdę bardzo miło. A teraz pozdrawiamy bardzo serdecznie, życzymy Wam miłego dnia albo wieczoru i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!